Siemano pusie! Ostatnio nagrałam odcinek o nowej aktualizacji i ostatnio pojawiła się kolejna, a konkretniej wtedy, kiedy dodali nowy motyw. Czemu usunęłaś konto? Czyli mamy już zwiększone sumy na kole fortuny, mamy darmowe kręcenie raz dziennie kołem Fame, mamy tą całą wyszukiwarkę ubrań, no i teraz doszła nam oczywiście kolejna rzecz, no i pojawiła nam się tutaj taka nowa zakładka i w sumie to nawet w sumie dwie nowe, bo wcześniej tam była odzież zwykła, a teraz mamy dwie zakładki z modą dziewczęcą oraz chłopięcą. Niektórzy mogą uważać, że te sklepy w ogóle powinny być oba połączone, bo wiecie, na przykład jak ktoś jest non-binary, no to nie określa swojej płci i no, i ja myślę, że to jest super, że dodali coś takiego. Ja się w ogóle tak mega cieszę, bo czekałam na to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo. No i w końcu, jak widać, się doczekałam. Ogólnie nie dokończyłam mojej myśli. Chodzi mi o to, że na M S P są dwie płcie, dziewczyna i chłopak, no i te ubrania są pod płcie robione i no, wiecie sami. No i tutaj możemy sobie ubierać różne rzeczy męskie i damskie. W ogóle taka fajna rzecz, bo jeżeli sobie, nie wiem, zrobimy tutaj jakiegoś looka męskiego, czy może damskiego, ja wam tutaj zrobię jakiś szybki przykład. Załóżmy, że to będzie coś takiego. Jeżeli wyjdziemy sobie z tego sklepu i wejdziemy do kolejnego, to te ubrania dalej zostają na naszej Movistarce i możemy sobie, nie wiem, dopełnić looka na przykład. I to jest, no, fajne według mnie. Przez to, że dodali właśnie te dwa sklepy, męski i damski, to możemy na jakieś męskie konto wysłać jakąś damską rzecz. Przykładowo na przykład te włosy wyślę na moje męskie konto i ten prezent po prostu nam się wyśle. No i to jest fajne. Ogólnie nie wiem, jak to jest z tymi całymi pakietami. Na damskim koncie mamy damski pakiet. A co jeżeli ktoś by chciał męski? Nie wiem, ja w sumie teraz nie kupuję pakietów i pewnie prędko nie kupię, więc niestety nie mogę tego sprawdzić, ale znając moderatorów, oni zapomnieli o tym kompletnie, chociaż może jednak o tym pamiętali, chociaż ja tam nie wiem. Jak mówiłam, nie sprawdzałam tego i to jest pierwszy news, a drugim newsem jest w końcu pakiet Ink. Wiele osób myślało, że pakiet Ink będzie po prostu w sklepie, bo tutaj mamy te buty w ogóle inkowe, ale jednak pakiet Ink będzie zwykłym pakietem i będziecie go mogli kupić tylko za prawdziwe pieniądze. W ogóle w tym pakiecie są również buty, ale one wyglądają kompletnie inaczej niż te, które są w sklepie, więc pewnie będą dwie pary butów, te sklepowe i te pakietowe. Ogólnie ten zwierzak mi się z czymś kojarzy, ale nie jestem do końca pewna. Możecie dać znać, co sądzicie o tym nowym pakiecie i w ogóle tej nowej aktualizacji z tymi sklepami. A ja nie będę już przedłużać, no i oki to pa!
I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. I want your love and all your love is revenge. You and me could write a bad romance. You need a bad romance.